Zamykam i on sobie wtedy ją puszcza, a ja ją mam zabezpieczoną. Mam ją od razu w ręce, którą mam na dole, druga jest tylko u góry do zabezpieczenia. Jak chcę biec, mam ją cały czas zabezpieczoną. Ja już ją tutaj nie macham, nie wyciągam, tylko jak mam tutaj w dwóch rękach, to potem jak puszczam, to cały czas ją mam tutaj. Ja już jej nie odrywam, chyba że masz całą przestrzeń dla siebie i możesz biec. Wolniej, a dokładniej i zabezpiecz piłkę, bo Piotrek i Karol to nawet przez sekundę jej nie zabezpieczyli. Staraj się nie machać tą piłką.
Set. Hut.
Okej. Spróbuj jedną ręką wkładać. W sensie tak, masz dwóch, nie? I spróbuj się odwrócić, okej? Jak jest tutaj. Down, set, up, okej?
To w lewo. Down. Set. Hut.
Okay. Jak każdy zrobi dwa razy, to zmiana strony.
Down. Set. Hut.
Nie ta ręka.
Też krok
Dawaj, dawaj, dawaj w tempie, bo to jest na razie żenada.
Down. Set. Hut.
Nie rób tego kroku lewą, tylko się otwórz prawą nogą. Hop, połóż, daj. Prawą nogą. Jak masz równolegle stopy, hop, i tyle.
Masa jest, wiesz, kumpak.
Down. Set. Hut.
Nie w niego tu.